Witamy serdecznie. Piękny poniedziałkowy poranek. Gościmy dzisiaj w pasiece pana Romana Ogazy, prezesa Powiatowego Stowarzyszenia Pszczelarzy w Gliwicach.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Romanie, chciałbym dzisiaj porozmawiać z panem o trudnej sytuacji pszczół tak naprawdę. Chwileczkę temu pytałem pana, jak ten sezon, jak u pana pszczelarzy ten sezon wygląda. No i wskazuje pan, że są pewne problemy, tak, wynikające ze zmiany środowiska, ze zmiany pożytków, tak. Te zmiany środowiskowe generują dość sporo kłopotów, tak.
Tak.
Jak pan to ocenia i jak pan zarządza ewentualnie tymi zmianami?
No nie są to już czasy średniowiecza, gdzie lasy były miodopłynne, a miedze były pełne kwiatów. Mamy duże uprawy monokulturowe, pustynię praktycznie pożytkową i dużą chemizację rolnictwa i to przeszkadza w dużym stopniu w prowadzeniu pasiek w tych czasach.
Dokładnie. Te zmiany są właśnie widoczne. Coraz mniej pożytków, coraz mniej pyłku, tak?
Tak.
Teraz jak możemy tutaj wspomagać pszczoły? Jak pan to robi? Za pomocą jakich suplementów, że tak brzydko powiem?
W okresie bezpożytkowym, który następuje między pożytkami tymi głównymi, możemy używać suplementów diety dla pszczół, które dodajemy do pokarmu. Ja tutaj akurat moją przygodę z produktami Aminovet zacząłem, ale chciałbym zwrócić uwagę na taki specyfik o nazwie Aminovet, który można stosować praktycznie cały rok, ale najlepiej robić to w okresie, gdy zimujemy już pszczoły, bądź w okresie wiosennym, gdy one są osłabione po zimowli.
W jaki sposób aplikuje pan Aminovet?
Aminovet aplikujemy do pokarmów standardowych, do syropów. Robi się to kilka razy w ciągu miesiąca w małych dawkach, zgodnie z instrukcją, która jest załączona do specyfiku. I jeśli chodzi o zakarmianie zimowe, można to robić w okresie praktycznie od sierpnia, jeśli ktoś nie pobiera miodu tego późnego, aż w ostatnich latach nawet do listopada się zdarzało. Natomiast na wiosnę od kwietnia do początku maja.
Mhm.
Mhm. Czyli tutaj zauważył pan lepszy status zdrowotny swoich pszczół, lepszą kondycję, tak? Po stosowaniu aminowym.
Tak, ale ja to też łączę z jakością pokarmu, który się aplikuje pszczołom. Mogę powiedzieć, że w tym roku miałem 100% przeżywalność i to działanie było takie synergiczne razem z innymi specyfikami, które stosuję. I tutaj oprócz tego środka stosowałem także preparaty probiotyczne, jak i ciasta probiotyczne zawierające ścianki drożdży.
Rozumiem. Czyli tutaj wskazuje pan jednak, że jest pan doświadczonym pszczelarzem, bardzo świadomym i jest potrzeba wspomagania pszczół.
Jest i trzeba to robić kompleksowo.
Mhm. Mhm, mhm. Kompleksowo, czyli właśnie nie tylko tą dietę wzbogacać o substancje białkowe, o aminowe, o Protivet, ale również o probiotyki, na które pan też wskazał, tak?
Tak, i zwłaszcza o składniki, które zapobiegają takim typowym chorobom charakterystycznym dla okresu wiosennego jak nosemoza. Bo ona jest głównym czynnikiem, który powoduje dużą śmiertelność pszczół w okresie wiosennym. I tą chorobę widać czasami na wiosnę.
Mhm. Czyli tu jest wskazówka dla pszczelarzy. Koniec sezonu jest początkiem nowego sezonu tak naprawdę, więc pszczelarze również powinni zadbać już od jesieni, prawda?
Tak.
Pomyśleć w tym kluczu
Nawet późnym latem. Jesień to już jest okres zbyt późny.
nawet później. Mhm. Mhm, mhm. Czyli wracając do aminowetu, tutaj pan stosuje późnym latem czy jesienią i później powtarza pan, że tak powiem, podanie aminowetu wiosną, tak?
Tak. Natomiast nie robię tego w okresie miodobrania, aby nie wpływać na jakość miodu.
Mhm.
Bo nie ma to zresztą większego sensu, ponieważ wszystkie naturalne składniki, które pszczoła potrzebuje, pozyskuje sobie ze środowiska naturalnego już od milionów lat bez naszej potrzeby. Naprawdę.
Mhm. Natomiast no, mamy teraz faktycznie takie dziury pożytkowe, szczególnie właśnie po lipie pszczelarze czekają na późniejsze często pożytki, więc aminowet może być takim doskonałym uzupełnieniem diety u pszczół, prawda?
Jak najbardziej.
Mhm. Dobrze. Zapytam jeszcze o nasz nowy produkt, o Herbivet, który wiem, że również pan zastosował. Tych opinii jeszcze pan nie ma takich pełnych, prawda, bo jeszcze za krótki czas. Może pan kilka słów powiedzieć o tym produkcie?
Tak, ten specyfik mam od niecałego miesiąca.
Do tej pory używałem go do karmienia odkładów. Mogę powiedzieć, że bardzo przyjemne, poręczne, takie turystyczne pudełeczko. Łatwa aplikacja, syrop z dodatkiem tego środka bardzo chętnie jest pobierany przez młode pszczoły. Natomiast na efekty przyjdzie troszkę jeszcze poczekać. Myślę, że taki okres obserwacji to jest minimum rok, żeby zobaczyć, jak to działa. Ale mam nadzieję, że powtórzy się sytuacja z tego roku, gdzie te pszczoły bardzo ładnie przeżyły.
Mhm. Świetnie. Produkt oczywiście na składnikach naturalnych, także mam nadzieję, że tutaj również poprawi to kondycję pszczół w pana pasiece.
Tak, tutaj warto dodać, że jest to oparte o takie wyciągi ziołowe, które są od już pokoleń wręcz stosowane w pszczelarstwie tradycyjnym, z ziół, które można też sobie samemu ususzyć, ale jest to akurat zrobione w taki sposób, że proporcje są bardzo dobrze dobrane.
Mhm.
No i nie trzeba samemu tych ziół w razie nagłej potrzeby zdobywać.
Mhm. Zresztą pan sam jest propagatorem bardzo naturalnego wprowadzenia produktów, tak, do pasieki.
Tak,
Także tutaj fajnie i również Herbivet wpisuje się w pana charakterystykę prowadzenia pasieki.
dokładnie.
No cóż, to w takim razie może taki jakiś apel do pszczelarzy, może kilka słów by pan chciał przekazać pszczelarzom.
No, apel taki, żeby nie bać się stosować nowych produktów, dużo czytać, być otwartym na te nowości i przede wszystkim ekologia. Tą taką chemię, którą się stosuje przy zwalczaniu wszelkiego rodzaju patogenów i problemów w pasiece, to proszę zostawić na ostateczność, na koniec sezonu, na listopad, październik, listopad. Resztę można naprawdę zrobić łagodnie.
Czyli mamy naprawdę ten wachlarz dość spory. Wiedza, obserwacja to są te klucze tak naprawdę w tych trudnych czasach dla pszczół, prawda?
Tak.
To, co możemy zrobić. Świetnie. Dziękuję za rozmowę, panie Romanie.
Dziękuję również, życzę miłego dnia.
Wszystkiego dobrego.